W wyjściowym składzie PGE Skry Bełchatów zabrakło kapitana drużyny Mariusza Wlazłego, który dostał kilka dni wolnego, a także Michała Winiarskiego, który był przeziębiony. W ich miejsce pojawili się młody atakujący Maciej Muzaj i Wojciech Włodarczyk. Zapewne widząc taki skład, drużyna ze stolicy liczyła na łatwiejsze spotkanie i zdobycz punktową. Warto podkreślić, że Politechnika Warszawska na 5 rozegranych spotkań przegrała tylko jedno, a sobotnie spotkanie było pierwszym poważnym sprawdzianem. Zmiennicy PGE Skry nie zawiedli. W pierwszym secie wygrali do 18, w drugiej odsłonie goście byli o krok od wygrania. Mieli piłkę setową, ale nie wykorzystali sytuacji. Ostatecznie przegrali 26-24. W trzeciej partii bezapelacyjnie dominowała PGE Skra, wygrywając 25-16.
Gratulacje dla Skry, zasłużenie. W pierwszym i w trzecim secie pokazali nam, jak się gra w siatkówkę. W drugim secie no właściwie mieliśmy dwie szanse, żeby to właściwie rozstrzygnąć. Jeden set na naszą korzyść, niestety nie udało się.
Bardzo się cieszę, bo móc być kapitanem nawet w takim meczu to jest ogromna przyjemność. Być kapitanem PGE Skry. Muszę z tym pogadać z Mariuszem chyba o tym. Pewnie mój pierwszy i ostatni raz. Wiedzieliśmy przed tym meczem, że to jest młody zespół, że cieszy się graniem w siatkówkę. Widzieliśmy na wideo, że radzą sobie dobrze, bardzo wysokie miejsce w tabeli, więc to jest dobry zespół i myślę, że jeszcze nie jednym będzie urywał sety albo wygrywał z zespołami, ale my też jesteśmy młodzi i też się cieszymy z gry i to chyba było widać dzisiaj.
MVP spotkania został wybrany Nicolas Uriarte.